Mamy w tym zadaniu zaznaczyć obszar, w którym punkty spełniają jednocześnie takie dwie nierówności z wartością bezwzględną. Ok, to rozpiszmy pierwszą nierówność. I tutaj umówmy się, że jeżeli znak nierówności jest skierowany w lewą stronę, w kierunku wartości bezwzględnej, to taką nierówność zapisujemy w postaci podwójnej nierówności. Z prawej strony mamy piątkę, czyli to jest tak, jakbyśmy po prostu tą nierówność przepisali bez zmian. W zasadzie jedyną zmianą jest ściągnięcie tylko znaku nierówności. Natomiast w drugim przypadku dopisujemy z lewej strony minus piątkę. Gdybyśmy zapomnieli o tej zasadzie, to zawsze możemy zajrzeć do tablic maturalnych. Zobacz, tu jest ten przypadek. Widzisz, mamy nierówność z wartością bezwzględną zapisaną w postaci takiej podwójnej nierówności. To samo robimy z y. Z prawej strony zostawiam jedynkę, z lewej strony wpisuję minus jedynkę. I teraz na rysunku zaznaczymy dwie proste. Pierwszą prostą, która przechodzi przez x równa się pięć, to jest ta prosta. Drugą prostą poprowadzimy przez x równy minus pięć. Obszar, który znajduje się między tymi prostymi, możemy zamalować. Tutaj znajdują się w tym obszarze wszystkie punkty, które spełniają tą nierówność. To samo robimy z nierównością z y. Z tym, że rysujemy prostą y to się równa jeden, y to się równa minus jeden i zaznaczamy wszystkie liczby, które znajdują się między tymi prostymi. Tak jak widzimy to w nierówności. Y jest między minus jedynką a jedynką, więc musimy zaznaczyć ten obszar. Ponadto zauważcie, że ja tutaj proste narysowałem taką linią ciągłą, ponieważ punkty leżące na tych prostych również dają nam rozwiązanie nierówności. Ponadto zwróć uwagę, że tutaj jest dopuszczona równość w obu znakach, dlatego w takim, w takiej sytuacji zawsze stosujemy prostą, która jest ciągła. I teraz, jeżeli chcemy pokazać rozwiązanie, jednoczesne rozwiązanie dla obu nierówności, to musimy zaznaczyć ten obszar, w którym obszary się przecinają i proste się przecinają. O, to są te miejsca. Punkty możesz połączyć odcinkami i wszystko to, co jest wewnątrz, spełnia jednocześnie obie nierówności. I o to chodziło w tym zadaniu.